Drogie dzieci, drodzy rodzice drogich dzieci, na początek roku szkolnego dobra wiadomość. Będzie dobrze. PKO BP rozwala światowe rynki finansowe. Otóż od 1 września szkolne kasy oszczędnościowe banku PKO podwyższają oprocentowanie do 5%. Teraz oszczędności każdego ucznia wzrosną rocznie o 5%, czyli ze stówy na początku roku na koniec robi się 105 zł. No i z tego, co zrozumiałem, to bez podatku Belki. I w dzisiejszej dobie czasów bieżących, rozchwianych rynków finansowych, gdzie giełdy szukają dna, grzebią, grzebią i znaleźć nie mogą, bo dno jest na samym dnie, te pewne 5% rocznie to stabilnie, cholernie duży zysk. Dlatego rodzice powinni wycofać pieniądze ze swoich kont, zlikwidować inwestycje giełdowe, zrezygnować z ubezpieczeń, sprzedać samochód, dom, książki, meble, ubrania, Star Wars, Lego i wszystko dać dziecku, niech wpłaci na SKO. I za przykładem rodziców pójdą poważni inwestorzy z Polski i całego świata. No. Działalność PKO BP i SKO doprowadzi do tego, że padną inne banki na całym świecie, chyba że wpłacą swoje pieniądze na SKO. No. Znikną giełdy, zamilknie dzwon na Wall Streetie, fundusze powiernicze się załamią. Całe finanse świata, słuchajcie, zostaną zgromadzone w Polsce na SKO. <laughs> I będziemy wypłacać pensje innym krajom, jak będą grzeczne. I kryzys się skończy. Dzięki właśnie PKO i polskim dzieciom. Cieszmy się, września nie poszła na marne, a październik miesiącem oszczędności. No, chyba że na procencie od SKO łapę położy państwo. No, wtedy pieniądze się zmarnują.